Dziękuję. Klasa pierwsza A złożyła uroczyste przyrzeczenie. I jestem pewna, że wszystkie obietnice i wszystkie zachowania pożądane w szkole będą realizowane, tak? A teraz poprosimy panią Monikę, wychowawczynię. Za chwilę tym oto historycznym ołówkiem, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wykonałam sama osobiście. Ten ołówek jest bardzo, ten ołówek ma tyle lat, ile ma nasza szkoła. Ktoś umie policzyć? To już będzie dwadzieścia jeden lat. I ten ołówek ma właśnie tyle lat, co nasza szkoła. Teraz podejdę do każdego ucznia i będę go pasować na ucznia naszej szkoły. Była kiedyś taka historia, że pani dyrektor, podchodząc do ucznia z tym ołówkiem, a przecież nikt nie wiedział, czy on jest lekki, czy ciężki, przykładając uczniowi do ramienia, spowodował, że uczeń aż przykucnął, <laughs> aż przykucnął ze strachu, że ten ołówek tak go przyciśnie. I teraz, kochani, przechodzę tutaj do, do tej strony. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi.
Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na ucznia Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Pasuję cię na uczennicę Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi. Gratuluję. Uczniami Szkoły Podstawowej numer dwa w Łodzi dzisiaj uroczyście włączeni w poczet wszystkich uczniów. Ale pani Moniczka chwyciła wasze dyplomy, ale nie tak ma być, pani Moniczko. Nie tak tu się rządzą. Proszę bardzo, tą mamusię poprosimy, panią Moniczkę poprosimy. Tak się rządzą, proszę sami. Kochani, zrobimy tak. Ponieważ rodzice chcą mieć wszystko udokumentowane, to pani tak, na zdjęciu będziemy, pani Monika wyczyta poszczególnych uczniów, wyczytany uczeń przychodzi tutaj na środek i przyjmuje dyplom z rąk pani Moniki i tarczę. Już, tak? Dobrze, ci co...
Dobrze, chociaż uścisk ręki prosimy, dobrze?
Dobrze.
Poproszę Dawidek. Zapraszam. Dawid, gratuluję. Poproszę Karolinkę do siebie. Karolinko, gratuluję. Przyjęcia do naszej szkoły. Antosia Dąbrowska, proszę. Gratuluję jeszcze raz. Gabrysia Kaczorowska, zapraszam. Gabrysiu, gratuluję. Krzysia Dakłowicz, zapraszam. Gratuluję. Piękne włosy. Madzia Traczyk, zapraszam. Gratuluję. Wojtek, zapraszam do siebie. Wojtek.
A ja w międzyczasie powiem, że tarcza szkolna jest symbolem szkoły. Tarczę szkolną przyszywamy lub przypinamy do stroju takiego naszego uroczystego i tarcza zawsze nam towarzyszy przy specjalnych okazjach, przy specjalnych uroczystościach. Najbliższa uroczystość, na którą ubierzemy się w stroje galowe z tarczą, będzie to dziesiątego listopada. Będzie uroczystość szkolna. Tarczę przyszyjemy sobie albo na lewym ramieniu, albo z lewej strony koszulki. To jest bardzo ważny element stroju uczniowskiego. Dobrze, prosimy w takim razie.
Iwo Platera.
Proszę bardzo, Iwo Czarnecki.
Gratuluję. Iwo, jeszcze tarcza. Ola Ola Janikowska, gratuluję. Maja Janicka. Wojtuś Robiński. Kubuś Juszczak. Olek Kaczorowski. Olek Kaczorowski. Ola Lipińska. Kubuś Lipiński. Nizioła Maja Niziołek. Gratuluję. Proszę. Mam tarcza. Amelka Kaczkowska. Gratuluję, zobacz, dostajesz tarczę. Michał Szałachowski. Gratuluję, Michałku. Proszę bardzo. I tarcza. Ola Szpakowska. Szpakowska.
Ale kochani,
Mikołaj. Mikołaj Koziołek. Gratuluję. Tarcza.
Kubuś Tomasik.
Uwaga, kochani! Na cześć nowo przyjętych uczniów klasy pierwszej A. Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! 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 Bardzo dziękujemy.